Opowieść o mojej książce musi być opowieścią o jej bohaterze, Wilhelmie Brasse. Człowieku niezwykłym nie tylko ze względu na swoją osobowość, ale również dlatego, że był głównym fotografem w Auschwitz, a przez to absolutnie niezwykłym świadkiem historii. Dla mnie dodatkowo ważne było pokazanie życia codziennego w Auschwitz. W końcu pan Brasse i koledzy, jego koledzy, tacy jak on, młodzi ludzie i barwni, każdy z nich zasługuje na książkę, spędzali tam całe dnie, codziennie jedząc śniadania, chodząc do pracy, wracając z pracy, ale również kupowali rzeczy w kantynie, również chodzili do burdelu. To trudno sobie wyobrazić, ale słuchali także muzyki orkiestry obozowej, a czasami odwiedzali kolegów i urządzali wieczorki poetyckie. Nie umniejszam w ten sposób tragedii, która miała tam miejsce. Zależy mi tylko na tym, by przywołać na światło dzienne relacje, które o tym mówią i żeby pokazać Państwu życie codzienne w Auschwitz i Auschwitz, jakiego nie znacie. Zapraszam do lektury, życzę głębokich refleksji.